Na zaawansowanym poziomie języka angielskiego też popełnia się błędy, wyobraźcie sobie, i czasem są to błędy na poziomie naprawdę podstawowym, co nie jest żadnym obciachem i żadną żenadą, czy tak się już nie mówi? It's not cringe. It's not cringe. Nie wiem, tak się też chyba już nie mówi. Nevertheless, problemy z present simple zdarzają się na absolutnie każdym etapie. Również native speakerzy popełniają błędy przy używaniu present simple. Nadużywa się, ogólnie rzecz biorąc, present continuous. Przykład z dzisiejszych zajęć. My student said, I feel confident when I'm meeting new people. Ale to jest prawda o niej, to jest fakt, więc powinna powiedzieć I feel confident when I meet new people. To jest prawda o niej, to jest jej cecha. Natomiast to, że ona to wie, nie ma żadnego znaczenia. Ja jej nie muszę tego tłumaczyć, dlaczego, że to tada. Ona to wie, ona to doskonale wie. Natomiast kiedy ona mówi, to jej język, kiedy mówię szybko, kiedy nagrywam głosówkę, bo to było akurat w wiadomości głosowej, nie nadążam za moją wiedzą, taką wiedza, którą mamy w naszych głowach, teoria, którą wiecie, te wszystkie zasady, te wszystkie do, did, does, di, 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 di. A mówienie to są dwie różne umiejętności. W ogóle mówienie to jest umiejętność, którą można tylko wytrenować, a wiedza, no to jest wiedza, której się można po prostu nauczyć na pamięć, ale nie da się nauczyć na pamięć już w ogóle mówienia po angielsku. Ola uczy angielskiego od 13 lat i stworzyłam sobie taką listę najczęstszych błędów związanych z present simple, nawet na poziomie B1 i wyżej. Nie ma to znaczenia, jak jest. Organizuję darmowe szkolenie na żywo. Present not that simple. Jak mówić po angielsku z dziką pewnością siebie, odważnie, bez wahania, bez drżącego głosu, który wynika często ze świadomości tych prostych rzeczy, które wam się mylą, albo z braku świadomości tego, że popełniacie te błędy, ale gdzieś tam słyszycie, że coś zgrzyta i nie brakuje wam takiej pewności siebie. Skomentuj słowem simple, żeby się zapisać, albo kliknij w link w bio.